Witajcie wszyscy. Dzisiaj kolejny etap fajnego rozważania na temat fascynującego Darknetu. Uwaga, co dzisiaj zrobimy? Nie wiem, czy wiecie, jak to zrobić, ale powiem wam już na wstępie, że to jest bardzo proste. Chcemy dzisiaj uruchomić swoją stronę w sieci Tor, czyli swoją stronę w Darknecie. Okazuje się, że w dzisiejszych czasach, mając dostęp do pełnej technologii, mając dostęp do wszystkich informacji pod zasięgiem ręki, kiedyś tego nie było w ten sposób rozpowszechnione. Kiedyś było to dużo trudniejsze. W tej chwili wchodzisz do netu i wszystko jest. Jeżeli masz ambicje się uczyć, wszystko masz. Także dzisiaj stworzymy swoją pierwszą stronę w Darknecie. Oczywiście najpierw powiem, że nie zachęcam nikogo do robienia nic złego. Zachęcam do działania zgodnie z etyką i zgodnie z prawem. Absolutnie moje treści nie są do wykorzystywania w złym celu. Moje treści edukacyjne są po to, żeby rozwijać swoją świadomość o cyberbezpieczeństwie i żeby uczyć się, w jaki sposób być bezpiecznym w internecie, uczyć się też anonimowości i prywatności. Także motywacja do stworzenia strony w Darknecie może być różna. Jak się łatwo domyślić, większość tej motywacji może być niezbyt zgodna z prawem. Natomiast my dzisiaj nie będziemy nic robić złego, tylko utworzymy sobie swój kawałek strony, który udostępnimy w internecie przez sieć Tor. Teraz uwaga. Okazuje się, że mimo tego, że cała idea anonimowości, którą powinien zapewnić Tor, jest, wydaje się być skomplikowana, tak, bo te pakiety muszą być przepakowywane dalej, odpakowywane i tak dalej, i tak dalej. To cała idea jest taka, no wiadomo, no, też samo ładowanie strony jest dużo dłuższe, tak? Widać, że jak ładujemy stronę z Darknetu, to one po prostu się ładują i ładują. Natomiast okazuje się, że samo stworzenie strony jest banalnie proste i tak naprawdę możemy to zrobić szybciutko. Ja w kilka minut w ciągu tego filmu to zrobię. Uwaga, przeskakujemy do mojej maszyny na Kali i teraz pierwsze, co sobie zobaczymy, to zwykły help do tego na stronie Tora. Wkleimy sobie adres i można sobie o tym poczytać, czyli jak uruchomić usługę typu Onion. Tu wszystko jest krok po kroczku opisane, co trzeba zrobić, także do tego helpa będziemy sobie wracać, w razie czego, gdyby nam nagle coś było potrzebne. Aczkolwiek myślę, że sama, mimo tego, że to jest trochę tego tekstu, to tak naprawdę to jest bardzo łatwe. Pierwszą rzeczą taką, którą musimy zrobić, jest musimy mieć jakiś serwerek, na którym to zrobimy. Ja sobie kupiłem serwerek w DigitalOcean i szybko się do niego zaloguję. Ciach, jestem zalogowany, tak? Mam od razu roota, nie będę tutaj jakby, to nie jest po to, żeby tutaj hardenować systemy i pokazywać co i jak, natomiast raczej po to, żeby szybko wykonać konkretny cel. Więc po pierwsze, sudo nie musimy robić, bo przecież jesteśmy rootem. Po pierwsze, jeśli użyjemy sobie apta, apt install i poszukamy czegoś takiego jak Nginx, Nginx, No i źle wpisałem, Nginx, o. Nginx. Instalujemy sobie serwera HTTP. Oczywiście Nginx ma wiele różnych innych funkcji, również może być tak zwanym reverse proxy i tak dalej. Natomiast w tym przypadku użyjemy tego do po prostu tradycyjnego serwera HTTP. Dlaczego Nginx nie ma znaczenia? Może to być Apache, może być szybka komenda, którą możemy, zaraz wam zresztą mogę szybko pokazać, tak? Załóżmy, że stworzymy sobie mały folder mkdir www, czyli www, wejdźmy sobie do tego www, stwórzmy sobie powiedzmy vimem pliczek index.html i możemy sobie stworzyć jakąś prostą treść. Ja już sobie to przygotowałem, żeby tego nie pisać. Tak, powiedzmy, że mamy zwykłą treść taką, a dodajmy jeszcze sobie na końcu kropki, żeby było fajnie. Oj. Oj, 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 coś tutaj nabroiłem, ale to nie szkodzi, szybko skasujemy, insert, jeszcze raz wrzucamy i po prostu Vimem to wiadomo, że żaden student nie powinien się bawić, więc może po prostu słabo mi to idzie. <laughs> Dobra, zapisujemy sobie, mamy taki pliczek index.html. W nim nie ma nic ciekawego, oprócz tego, że jest zwykły title, ustalenie charsetu na UTF-8 i jeszcze opisane w H1, po prostu, żeby pamiętać o tym, żeby zasubskrybować mój kanał. I teraz tak, jeżeli chcemy szybko udostępnić to w internecie, no to skoro mamy adres IP, czy tutaj zobaczymy sobie, czy sobie jesteśmy w stanie to zobaczyć, jaki mamy adres IP? Nie, bo on to A jest. On to sobie dodał do... No mamy adres IP 64 227 315 150. To teraz jak sobie taki adres IP wrzucimy do przeglądarki. Oj, oczywiście, żeby było ciekawie, wszystko zamknąłem, ale to nic, zaraz wrócimy do Firefoxa. Jeżeli sobie to dodamy do przeglądareczki, o, to już Nginx nas przywitał, czyli okazuje się, że on już zdążył udostępnić na porcie 80 stronę www. Ale zrobimy sobie szybko, ponieważ obiecałem, jak pokażę, jak można bardzo szybko uruchomić stronę www, więc zrobimy sobie systemctl stop Nginx i zatrzymamy sobie tą stronę www i co się dzieje? Okazuje się, że tak, enable to connect, czyli nie ma w tej chwili strony, Nginx jest wyłączony. Ale ponieważ tutaj w folderze www stworzyliśmy sobie index HTML, to spróbujemy sobie użyć Pythona. Python -m http server.
To jest taki moduł do szybkiego uruchamiania. Powiedzmy, że chcemy port do szybkiego uruchamiania serwera HTTP. Powiedzmy, że chcemy port 80. Uruchamiamy i co się dzieje? Voila, mamy stronę. Bardzo szybko, jedną komendą on bierze folder główny jako folder, w którym właśnie jesteśmy, więc błyskawicznie możemy sobie uruchomić serwer HTTP. Ale powiedzmy, po restarcie w takim przypadku już ten serwer będzie wyłączony, więc na czymś takim nie zależy, ale czasami może nam zależeć na tym, żeby z jednego systemu do drugiego coś sobie skopiować szybko, więc to może być świetna okazja do tego. Wracając do tematu, powiedzmy, że mamy ten folderek www, ale w tej chwili tak naprawdę Nginx zainstalował nam się ls-la var www i pewnie w katalogu HTML. I tam jest jakiś pliczek Nginx Debian HTML. No ale weźmy sobie go, skasujmy, bo on nam jest teraz niepotrzebny. Co się wydarzy? Po pierwsze, jeżeli teraz uruchomimy jeszcze raz, to przed chwilą wyłączyliśmy serwer w Pythona, więc nic się nie będzie działo. Po drugie, jeśli teraz systemctl odpalimy i zrobimy start i Nginx, to w tym momencie nagle co się stanie? Pokaże nam się forbidden, dlatego że, czyli 403, dlatego że skasowaliśmy ten pliczek. No ale teraz skopiujmy sobie ten pliczek, który stworzyliśmy, do var www i HTML. Co się wydarzy? Czy uruchomi się już stronka? Tak. Czyli teraz mamy już stronę www uruchomioną na serwisie Nginx. Tylko co ważne, w tej chwili jak zrestartujemy serwer, to ta strona znowu się pojawi. Czyli działa już ona jako typowa usługa w systemie, może być po prostu uruchamiana z każdym restartem systemu operacyjnego. O to nam chodziło. Mamy już jakieś www. I teraz co dalej tak naprawdę? Dalej możemy zacząć od instalacji Tora. Właściwie tu jak sobie wejdziemy na tego helpa, który przed chwilą zamknąłem oczywiście, ale zaraz go włożymy z powrotem tutaj do karty. To jest opisane, że tak, get a web server working, tak, czyli musimy zrobić, żeby serwer www działał. No nasz już działa. Tutaj piszą o Apache'u, a o Nginxie też piszą. Natomiast my w tej chwili mamy ten punkt z głowy. I teraz configure your Tor Onion Service. I co musimy zrobić? No właściwie to musimy tylko zainstalować apt install tor. Co się dzieje? Instaluje się usługa Tora. Klikamy Y i jedziemy dalej. System zainstaluje wszystkie biblioteki, wszystko, co jest potrzebne. Tu jest tego raptem niewiele. Bach i mamy właściwie gotowe. No i co teraz? Teraz w systemie należy odnaleźć taki pliczek tor.rc. Zaraz pokażę, gdzie on jest. Jak sobie go przeedytujemy. On jest w etc tor i tor rc.
To co musimy tak naprawdę zrobić? Musimy znaleźć dwa takie znaczniki: Hidden Service Dir i Hidden Service Port. On jest gdzieś tutaj w środku. A jest. No od razu łatwo na niego trafić, bo to jest szybko tutaj wszystko opisane. I teraz zobaczmy, czy jest jakaś istotna kolejność tego. Tak, zaczynają od directory. I teraz tak. Teraz wskazujemy nie to, gdzie jest nasza usługa www, ale coś innego. Gdzie będą klucze, które będą mówiły o tym, jaki jest nasz adres www i takie konfiguracyjne klucze specjalne, które są potrzebne do tego, żeby tą usługę uruchomić. Więc my powiedzmy, nazwijmy sobie to CyberGuru, zróbmy sobie, uruchommy sobie też drugi znacznik, który mówi o tym, na jakim porcie to będzie uruchomione. W tej chwili uruchomiliśmy na 80. porcie, więc ten port wskazujemy. I to jest koniec konfiguracji. Teraz po prostu sobie systemctl restart restart tor. Proszę bardzo. Jesteśmy po ponownym uruchomieniu i teraz w ten katalog var lib tor CyberGuru, on się pojawił, jesteśmy w nim w środku i możemy zobaczyć, co tam się znalazło. Tam się znalazły kilka ważnych plików, a przede wszystkim klucze publiczne i prywatne. Ten prywatny klucz warto sobie zawsze zarchiwizować, jeżeli chcemy myśleć o tym poważnie. Natomiast my tutaj na potrzeby tego po prostu szybkiego filmu nie będziemy tego robić. I co ważne, jak sobie zobaczymy, co jest w pliku hostname, to my mamy już jakiś fajny adresik Oniona. Pytanie, czy to już działa? Zobaczmy. Wejdźmy sobie na Tor Browser i skopiujmy sobie tą tutaj ten adres. Połączmy się z siecią Tor. Ciach. Wejdźmy. Oj, to nie ten link. Tu sobie miałem skopiować. Skopiuj zaznaczony tekst. Wklejamy. Ciach. Ale, aha, nie, źle wkleiłem. Ok, dobrze, to się zgadza wszystko. Nasz onionek jest czujny. Wklejamy i co się dzieje? Czekamy, czekamy. No wiadomo, że to musi chwilę potrwać, leci przez serwery i tak dalej, i tak dalej. Pytanie, czy już jesteśmy właścicielem strony na Onionie, czyli na sieci Tor, czy nie? Poczekajmy. Ja może spauzuję film, żeby poczekać. No już wracam. Oczywiście jesteśmy już właścicielem strony w sieci Tor i wszystko zadziałało. Bardzo fajnie, jestem tutaj zafascynowany, bo było to po prostu banalne, ale jeszcze to nie koniec. Jest kilka rzeczy, które możemy zrobić. Pierwsza rzecz, która mi się na przykład nie podoba, to jest to, że patrząc na adres IP, czyli ten 64, który tu mieliśmy, 64. Zaraz zobaczmy, jaki to adres, 227, 113, 150. Wchodząc na ten adres IP, no oczywiście on tutaj nam mówi, że nie mamy certyfikatu, ale to nic. Dalej widzimy tą stronę W. Więc teraz pytanie, no skoro chcemy to ukrywać, no to przecież nie będziemy tego pokazywać na adresie IPv4, bo to szybko zostanie odnalezione przez różnych ludzi, którzy się znają na OSINcie, to w ogóle błysk, moment, tak? Więc przeedytujmy sobie Nginxa. Co my tu mamy? Sites enable, nie, sites available i dajmy default i przeedytujmy sobie pliczek i zróbmy tak, że po pierwsze nie puszczajmy tego na IPv4, IPv6, puśćmy tylko na IPv4 i zróbmy 127.0.0.1. Na 80 sobie puśćmy to. Oczywiście źle i to dobra, ok, jest wszystko dobrze. I teraz tak, systemctl restart Nginx service. I co się stało? Czy teraz jesteśmy w stanie dalej zobaczyć tą stronę? No nie. To już jest duży plus, bo już nie można jej w tradycyjnej sieci. W tej chwili po localhoście w pliku tutaj w helpie jest opisane, że warto jest na samym dole, że warto jest jednak, właściwie to jest taki security tip, opisane jest, że warto jest usługę uruchomić na tak zwanych socksach, czyli pominąć w ogóle TCP. Ale to w tej chwili tego nie będziemy robić. Jak ktoś chce wejść głębiej w temat, to proszę bardzo. Na chwilę obecną spowodowaliśmy tak, że po adresie IP nie da się zobaczyć tej strony, ale w sieci Tor już elegancko widzimy stronę, którą żeśmy założyli. Co jeszcze możemy zrobić? Jeszcze możemy się pobawić adresami tak naprawdę. Strona się załadowała, jest ok. Zobaczmy. Przechodzimy przez Francję, Włochy i United States, czyli mamy ten nasz sygnał torowy przechodzi przez wiele różnych serwerów i na końcu trafia do tej strony, a na końcu trafia dopiero do naszego serwera HTTP. No ale tradycyjnie ktoś, kto Widzi ten adres, nie jest w stanie dotrzeć do tego. W teorii oczywiście, bo tutaj wszyscy, którzy się znają, zaraz powiedzą, jak to można zrobić i pewnie wiedzą, jak to zrobić. Na ten moment nas to nie interesuje. Nas interesuje uruchomienie tej strony, ale jeszcze co możemy. Od wersji trzeciej ten adres URL w Onionie jest taki dość ciekawy, bo ma dużo znaków. I teraz co możemy zrobić? Jeszcze możemy sobie uruchomić coś takiego, co się nazywa vanity address, czyli możemy jakby spowodować, że ten adres będzie miał jakieś pewne znaki stałe. Po co? No wizualnie fajnie, bo jakby tam coś było jednak w tej domenie, coś, co wskazuje na to, że to jest tam nasza strona, tak? I teraz o co chodzi? Można sobie to w bardzo prosty sposób skonfigurować. Natomiast ponieważ tam jest wiele algorytmów szyfrowania wykorzystywanych do tego, no to tutaj jakby długość tych znaków pewnych, które mamy, determinują czas generowania tego. Jak to zrobić? Ja mam taką szybką instrukcję, jak to wykonać. Potrzebujemy taką bibliotekę MKP 244O. To sobie po prostu ściągamy, klonujemy z Gita całe to repozytorium. Wchodzimy sobie do tego, potrzebujemy kilka zależności, więc od razu te zależności sobie tutaj uruchamiamy. Oczywiście jakby ktoś chciał to zrobić, to jest kilka różnych ciekawych pozycji w internecie, które opisuje, w jaki sposób to można zrobić. Tu na przykład na samej stronie Oniona jest też fajnie to opisane. Jakby coś trzeba było, to można w każdym linku zobaczyć, jakie są requirements i build instructions, czyli wszystko po kolei, właściwie to, co ja będę robił, jest opisane. Ja te linki jeszcze wrzucę pod filmem moim YouTube'owym, żeby można było sobie do tego dotrzeć. No i teraz, jak już to mamy, no to zrobimy jeszcze tutaj odpowiednie, przygotujemy sobie kompilację i za chwilę na koniec skonfigurujemy, skompilujemy ten program do generowania tego vanity address. Co za tym idzie, spróbuję wam pokazać, jak to działa. Po prostu odpalamy program. Teraz tak naprawdę powinienem podać jakiś ciąg znaków albo kilka ciągów znaków, które miałyby się znaleźć w tym adresie. Jak dam pięcioznakowy, to już wam od razu powiem, że to już będzie trwało. Im więcej, jak dam 6, 7 i tak dalej, to już może bardzo długo trwać. Oczywiście można sobie to skopiować do siebie, można użyć do tego GPU, można sobie super szybko spróbować to skompilować, ale i tak zawsze to będzie trochę trwało. Ja tutaj zrobię na przykład Pablo. Pięcioznakowy chyba jeszcze jest tam do ogarnięcia w miarę szybko. Zaraz zobaczymy. Powiedzmy TM w katalogu, wrzucimy to do katalogu temp, cyberguru i zrobimy tak, żeby sobie tutaj użył dwóch wątków i użył sobie jednego, tylko jeden nam adres, bo takich adresów można sobie kilka przykładowych wygenerować. Naciskamy Enter No i czekamy, aż on to wygeneruje. Zobaczymy, czy zrobi to w jakimś znośnym czasie, że będę w stanie mieć odpowiedni. O, proszę bardzo, nawet nie musiałem się tutaj rozgadywać. I popatrzmy, co się dzieje. Początek tego adresu zaczyna się od Pablo. Tak, więc teraz, i gdzie w ogóle są te, gdzie to w ogóle się znalazło, tak, gdzie to jest? Wchodzimy sobie do katalogu temp, gdzie to zdaliśmy CyberGuru, ls-la i co się stało? Tutaj cały ten adres się wygenerował. On jest, nawet nazwa folderu jest taka jak ten adres. Co w środku się znalazło? Ls-la, patrzymy i w środku są trzy pliczki. Hostname i te klucze, które mieliśmy wcześniej. I teraz co możemy zrobić? Właściwie to wystarczy to przekopiować do naszego folderu, gdzie mamy te klucze z poprzedniej instancji, zrestartować usługę i już powinniśmy móc używać tego naszego adresu. Więc teraz tak, zróbmy cp temp cyberguru, bierzemy tą nazwę folderu, dajemy gwiazdeczkę, żeby wildcarda, żeby wziął wszystkie trzy pliki i teraz gdzie to było? Var, var lib, bodajże tor i cyberguru. Tak, jest. I co? I skopiujemy to tutaj. I teraz robimy systemctl restart i tor. I teraz możemy sobie zobaczyć, jaki jest ten adres. Skopiujmy sobie go. Skopiujmy i zobaczmy, czy to wystarczyło, żeby ten adres już nie powinien być nieaktywny. Czy tak się stanie? Zaraz to też przetestujemy. Ja od razu będę zatrzymywał, bo to nie ma sensu, żebym czekał na wizji tutaj. No i proszę, mamy Onion site has disconnected, więc to oznacza, że ta strona już nie funkcjonuje. A zobaczmy nowy adresik. Voila, proszę bardzo, nawet szybko się uruchomiła, ale coś tu mi nie gra. Spróbujmy, bo tutaj jakby znikło. Spróbujmy uruchomić jeszcze raz Tor browsera. Ciach. Uruchommy jeszcze raz całą przeglądarkę, połączmy się szybko i wrzućmy adres. Teraz powinno być jeszcze raz i dobrze. Szuka, szuka, szuka. Proszę bardzo. I mamy, bo tu wcześniej znikła ta ikonka. W tej chwili mamy tutaj ścieżkę, przez jaką się dostajemy do tego serwera po kolei, natomiast wszystko jest oczywiście teoretycznie anonimowe. To by było na tyle. Jesteśmy już jakby po konfiguracji. W związku z czym udało się. Nie było to trudne. Teraz myślę, że każdy może sobie to przetestować samemu. Co najważniejsze, kolejne filmy myślę, że będę tworzył podobne, jakieś takie krótkie poradniki odnośnie takich ciekawych rzeczy, które można zrobić. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę w górę i pamiętaj o subskrypcji kanału. Dzięki, cześć.